Cześć, pewnie widzicie, że nieźle już zarosłem, ale czekam na otwarcie fryzjerów. Dzisiaj chciałem przejść do drugiej części ciekawostek o borówkach. Zaczniemy z grubej rury. Czy wiedzieliście, że żurawina jest borówką? Okazuje się, że tak. Naukowcy dowiedli tego genetycznie, że różnice genetyczne między żurawiną a innymi borówkami są nieznaczne i trzeba dodać żurawinę do rodzaju borówka. Ale w zasadzie nic dziwnego, bo część ludzi już myli borówkę brusznicę z żurawiną. Bardzo często na produktach spożywczych możemy zobaczyć zdjęcie na przykład żurawiny, a jest to na przykład borówka brusznica, albo odwrotnie. Właściwie częściej jest tak, że mamy jakiś produkt z żurawiną, a jest na zdjęciu przedstawiona borówka brusznica. W poprzednim odcinku mówiłem Wam, że są borówki, które mają różowe owoce, ale również są takie borówki, które mają owoce białe. Takie formy biało-jagodowe występują u różnych gatunków, w tym naszych rodzimych gatunków. Potwierdzono takie formy między innymi u borówki brusznicy, borówki czarnej i borówki bagiennej. Czasem możecie spotkać owoce borówki czarnej całkowicie czarne, pozbawione nalotu woskowego. To jest kolejna forma botaniczna tej borówki. Tutaj zdjęcie dla Was dla porównania. Borówki całkowicie pozbawione nalotu woskowego i borówki normalne. Mimo że borówka czarna pochodzi z naszego klimatu, występuje również na terenach chłodniejszych, to nie jest w pełni mrozoodporna. Bardzo często zdarza się tak, że kwiaty przemarzają i w danym roku nie ma borówek do zbioru. Najczęściej jest tak w wypadku borówek, które rosną na polanach, a nie jako poszycie lasu. Zapewne wiecie, że wiele gatunków sadowniczych szczepi się. To znaczy mamy roślinę podkładkową, która ma za zadanie być systemem korzeniowym, na której to szczepi się, czyli pobiera się pęd szlachetny, szlachetnej odmiany, który ma być tym pędem, który dawał będzie owoce. A wiedzieliście, że w wypadku borówek również tak jest? Są doświadczenia i niektórzy stosują szczepienie borówek. Wykorzystuje się tutaj gatunki, które mają głęboki system korzeniowy. W poprzednim odcinku mówiłem Wam, że jest taki gatunek borówka drzewiasta i ona ma głęboki system korzeniowy.
Jest jedna publikacja, która wykazała pozytywne wyniki szczepienia borówki wysokiej na borówce drzewiastej. Jest sporo odmian średnich, tak zwanych, o średnim typie wzrostu, która jest uprawiana w Polsce, ale i nie tylko. Pochodzą one ze skrzyżowania borówki wąskolistnej i borówki wysokiej, inaczej amerykańskiej. Ale czy sama borówka wąskolistna jest uprawiana? Okazuje się, że tak. Uprawiana jest na przykład w Kanadzie, gdzie z roku na rok coraz więcej jest nasadzeń tego gatunku. Jest bardzo mrozoodporna, można zbierać ją mechanicznie, a i też owoce jej są smaczniejsze i zdrowsze. I ostatnia ciekawostka dla Was. Borówka wysoka już została zmodyfikowana genetycznie, przynajmniej dwukrotnie. Raz została zmodyfikowana po to, żeby była odporna na herbicydy, a drugi raz została zmodyfikowana po to, żeby była bardziej mrozoodporna. Pobrano gen z jednej odmiany odpornej na mróz i przeniesiono ten gen do drugiej odmiany, która jest mniej mrozoodporna. Na razie dzięki za oglądnięcie. Zapraszam do opisu filmu. Oczywiście zachęcam Was również do subskrybowania tego kanału, dania lajka, a może nawet wsparcia mnie na Patronite. Cześć!